Siemano ludziska, ja jestem Cadi, a to jest seria Minecraft Zapomniany Świat. Okej, jak widzicie, zrobiłem sobie tutaj roślinki, a tutaj zamiast tych dwóch wydobyć mam drop z potworów. Ja już sobie z tej skrzyneczki na górze przeniosłem wszystkie itemy i sobie jakoś powwalałem do tych skrzyń. W dzisiejszym odcinku myślę, że zrobimy coś ciekawego. Na początek zrobimy małą rzecz i to będzie niszczarka. Niszczarkę oczywiście wykonamy z lawy. Wezmę w tym celu kubeł, tak. I <clears throat> idziemy po lawę, którą znalazłem w tej oto górze, za tymi drzewkami. A właśnie, jak już pewnie możecie zobaczyć, odległość renderowania mam zwiększoną i w dzisiejszym odcinku postaramy się dotrzeć na tą wyspę. Patrzcie, ile diamentów będzie do zwiedzania. Z niej się można dostać na większość wysp, bo jest dosyć wysoko ustawiona. Mamy piramidę z creeperkiem, balon, tak więc będzie co zwiedzać, naprawdę będzie ok. Dobra, ja sobie wezmę teraz tą lawę. Kurde. Muszę się tutaj jakoś dostać. O nie, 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 nie. O nie. Czemu to się nie wylewa? Czemu ta lawa się nie wylewa? No nic, jej strata. O, skrzynia jest! 5 diaksów. Ha, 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 ha. O skrzyni nie wiedziałem w ogóle. Wiedziałem, że jest lawa, bo sobie kobla gdzieś postawiłem. Powinno go, o tutaj. Bo chciałem ją zrównać z ziemią i w pewnym momencie patrzę, ja lawa. Okej, dobra. No i patrzcie, no i 5 diaksów zarobione. Dobry początek odcinka, nie ma to tamto. O, fuck, creeper. Jaki creeper zombie. A one się często tutaj respią, nie wiem, czy jest ciemno tutaj lekko, tak mocniej z tej strony. Równo jest? Równo. Dobra, i ja mam taki plan, żeby tutaj to sobie zrobić jakoś. Tak, na to nie patrzcie, bo ja tam chciałem zobaczyć, ile mam odległości, ale na to nie patrzcie. I teraz jakby to tutaj tak zrobić, to muszę iść trochę po kobla. Fu, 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 nie kobla, tylko normalny kamień, a on będzie w wydobyciu. Okej. I sobie muszę zamurować tą ścianę w tym miejscu. Tak. A lawa, lawa, lawa będzie tutaj. Okej. No dobra, niech będzie to tak. Jak widzicie, jest całkiem spoko.
No i mamy <laughs> niszczarkę, no o nic więcej mi chodziło. Kobel się niszczy fajnie, ładnie. Wszystko jest ok, jest tutaj trochę jaśniej. To wymienię na kamień, bo mnie irytuje. Wiecie, musi być wszystko elegancko. Dobra. W tym celu, aby dostać się na ten pas wysep, który wam przed chwilą pokazywałem, musimy mieć sporo, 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 sporo kobla. No, z kobla to zrobię. No i nic innego nie powiem, jak ciśniemy na nową wyspę. Na pewno wielu osobom się to bardziej spodoba niż łażenie tutaj i ogarnianie drzew, czy tam budowanie jakichś pierdółek. Wiele osób już chciało nowe przygody, tak więc macie, no kurde, no co ja się będę opierał. Ja też lubię zwiedzać te nowe wyspy, są bardzo ciekawe, tak więc na pewno nie będzie nudno. A zobaczcie, patrzcie, ile diaksów, jakiś balon, jakieś piramidy, kurde. Aż mi łzy same z oczu lecą, ale to tylko dlatego, że jest rano. No może nie dla wszystkich, ale dla mnie 10:19 to jest rano. Wstałem specjalnie dla was, żeby nakręcić odcinek od 10. O, patrzcie, tam są spawnery, widzicie? Pod tą wyspą. Dobra, jeszcze dalej sobie oj, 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 laguś był. Żebym nie spadł. Bo trzymam tego shifta, wiecie? A tutaj jak taki laguś się zdarza, to bardzo nieładnie i mnie to denerwuje. Dobra. Dobra, możemy w górę cisnąć. No to w takim razie ciśniemy sobie w górę. Jak macie jeszcze jakieś pomysły do serii, to piszcie śmiało w komentarzu. Ja jestem otwarty na wszelkie propozycje. Tak więc nam na pewno nie będzie nudno. Tam gdzieś mamy tą naszą tablicę z zadaniami. I jeżeli ktoś nie widział tego odcinka, w którym ja to mówię, że jest tam taka sekcja zadania od widzów. No i piszcie w komentarzu jakieś zadanie, jeżeli ono mi się szczególnie spodoba, wtedy je dodam, wtedy i tylko wtedy. Nie dodam wszystkich, bo to by było bez sensu. Na przykład takie zadanie postaw klocek dirta. Oczywiście nikt niczego takiego jeszcze do tej pory nie napisał, ale <clears throat> wiecie, jak już macie komentować i pisać zadania, to piszcie jakieś sensowne. Okej, jesteśmy! A, jak się cieszę, że tutaj jesteśmy. No i dobra, mam tutaj podgląd na te diaksy tutaj. Tutaj się wkopię po te diaksy. Dobra. Elegancko. Proszę bardzo, no przecież to jest klasa. Tylko żebym ja nie spadł. Jezu, ile diaksów.
Boże. Jest. Ale się tutaj, słuchajcie, tyle diaksów. Nie! Spadł, nie, nie spadł. 8 diaksów stąd. Chyba, nie, nie odłożyłem tych 5. O, mogłem odłożyć. No ale dobra. Nieważne, nieważne, to jest nieważne. Ważne, że się dostaliśmy na nową wyspę. W którą stronę teraz lecimy? Ja bym proponował tamtą. Na razie wiecie, powierzchownie sobie obczaimy, bo jakieś cave'y też pewnie wąskie są. Wow, fajne drzewko. Normalne, ale fajne. No, tutaj sobie na razie w tą stronę lecimy. Już się nam coś tam renderuje z tej strony. Nie wiem, co to jest, ale okej. Czy ja widzę domek? To jest domek, czy piramida, czy co? Tak, to jest domek, zobaczcie. Ojoj, <laughs> spadłbym. O, tutaj nasz domek widać. I chyba sobie taki tunel walnę. Od góry, tutaj, ale to nie wiem, tego jeszcze nie wiem. Ogólnie mam zadanie z tunelami, to... O, zobaczcie, statek powietrzny, który chciałem wam tam kiedyś pokazać, ale chyba zapomniałem. No to teraz macie. Wycinka drzew. Czyżby to wskazywało na obecność ludzi? Zaraz się o tym przekonamy. O! Villager, hello! Tak coś czułem, że nam będą potrzebne te szmaragdy. Ja niestety arbuzków nie chcę, mój drogi. Wpadnę tam kiedy indziej z tymi, bo zapomniałem. Ojojoj, z tymi, bo za... Wow! Enchant! A nie, to jest list. Kurde, no ale i tak warto. No i zobaczcie, mamy kolejne TT. O, jakieś doniczki. A drugi ziomuś gdzie jest? Tylko jeden jest ziomuś? To szkoda. Myślałem, że są dwa ziomusie. No nic. No nic. Pewnie drugi spadł. Szkoda drugiego ziomusia. Minuta ciszy. Żartowałem, nie mamy czasu na takie brednie. Ciśniemy sobie, kupimy sobie coś od niego. Dobra. No ale daj mi coś innego do ty buraku jeden. Burak cukrzany. Dobra. Co my tutaj jeszcze mamy? Wiecie co? Te pasmo. Wow. Co to jest? Jakiś zbiornik. Ciśniemy sobie tam, bo autor mapy właśnie w takich dziwnych miejscach chowa skrzynki, jak widzieliście. Zresztą z tą lawą. To macie już dosyć dobry przykład. I myślę, że... O Jezu, <laughs> bekać mi się chce. I myślę, że tam będzie jakaś skrzynka. No bo bez powodu to by tutaj nie stało. Teraz jumpić czy kobla stawiać? Kobla stawiać, bo ja z moim fartem to ja wpadnę. Uwaga.
Jumpimy. Yeah! No i proszę bardzo, nie myliłem się. Ach, ile rzeczy, tylko żeby mnie nie biło zaraz głód. Fu, jaki głód, tylko powietrze. Okej, nie ma tutaj już nic. Nie, pewnie jedna. No, niestety. Niestety, stety, jest okej. Bawimy się jak trzeba. Okej. Wbiję sobie tutaj znowu na górę. Jeps, jeps. Jeps. Jak widzicie, noc nastaje, trzeba iść spać. Oni chyba mieli łóżko, ale nie pamiętam. Te drzewo trzeba później wyciąć, w sumie przyda się. Tyle drewienka sobie stoi samo. Proszę powiedz, tak jest! Uch, myślałem, że ziomuś wypadł. Dobra, idziemy sobie spać. I idziemy dalej tym pasmem, zobaczymy, co jeszcze nas ciekawego czeka. Zobaczcie, ile już mamy do zwiedzania w następnym odcinku. W tym już nie, bo planowałem tylko się wbić tutaj i oblukać sobie co i jak, ale zobaczcie! 12 diaksów, 6 szmaragdów. O, jakiś list, właśnie ten list zapomniałem otworzyć. Ten debil Eric zgubił jedną ze skrzyń, kiedy odlatywał. Mam nadzieję, że nie była to ważna paczka. Koszty możemy pokryć. Nie wiem jeszcze za bardzo o co tu chodzi, ale myślę, że jest to część pewnej historii, której doświadczymy. O proszę bardzo. O proszę bardzo. Tam jest spawner czegoś, a tutaj jest jakiś cegły? Nie wiem, nie wiem sam. Zobaczcie, ile mamy do odkrywania. Ta seria jak na razie jeszcze ma się dobrze. Nie mam zamiaru jej kończyć. Lubię ją. Fajnie, fajnie mi się ją tworzy. Mam nadzieję, że fajnie wam się ją ogląda. O. Proszę bardzo, dżungla z dungeonem. Git, git, git. Tak, te pasmo idzie dookoła całego tego świata zapomnianego naszego. A ten samolot właśnie, teraz chcę wam wspomnieć, że ten samolot, który, ten biały, nie ten netherowy, był po to, aby uratować nas, ale coś tam... A, ale załoga pod wpływem tego promieniowania uranium, to było uranium? Tak, już chyba nie pamiętam. Dobra, nieważne. Pod wpływem promieniowania tego czegoś. Fuck! Zmieniła się w golemy. Tak więc... Kurde, ile tu... Jaki tu jest las gęsty. Jak mnie to denerwuje po prostu. Nienawidzę się tak. O Boże, jeszcze dżungla.
O Jezu, przecież ja się nie przedrę, muszę górą iść. Dobra, oszpecę trochę teren, ale górą pójdziemy. No, przedzierałbym się, przedzierał. W dżungli, tutaj też powiem... O, grzybowy biomek, ale o tym już wiemy. I. No nie, znowu spadłem, ale robi się rzadziej chyba, tak więc dajemy radę iść. Nie ma nic, skrzyneczki żadnej nie. Okej. Bo autor mapy jest dosyć hojny. Chowa te skrzynki w takich miejscach, gdzie normalnie bym się nie domyślił, ale już czaję powoli jego logikę. O ile jakąś w ogóle miał, no ale dobra. Kurde. Po prostu denerwuje mnie się. Tutaj mamy... A, to jest ta kopalnia, ją widziałem z mojej wyspy. Fu, nie z mojej wyspy, tylko właśnie z tego. Z tego kawałka, gdzie sobie żelazo wydobywam. Jezu, was też wkurza, jak się przedzieracie przez takie gęste lasy i w ogóle. To znaczy, nie wiem, czy w Minecrafcie są takie gęste lasy, że nie da się iść praktycznie i nic z tych rzeczy. No ale... Wiecie, no to jest po prostu dla mnie dziwne. Dziwne, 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 dziwne. Chciałbym dojść gdzieś do jakiegoś ciekawego miejsca i w tym ciekawym miejscu skończyłbym odcinek, ponieważ już się zbliża ten czas. O, kolejna lodowa wysepka. Tam są dwa łóżka. Widzicie? Czy mi się zdaje, czy to jest wełna? Nie, to na pewno są dwa łóżka. Tak, to są dwa łóżka. O, czyżby tam była kolejna jakaś książeczka, czy coś w tym stylu? Jakieś ślady po osobnikach? No, wiecie co? Ja tego na razie nie wiem, ale wkrótce się dowiemy. Skrzynia! Jest! O! O! Przez tego samego autora. Patrzcie! O tej książce nie wiedziałem w ogóle, że ona istnieje. To jest notatka śmierci, tak. O Boże! Jan Kowalski, Raito Yamagami Lady. Edward Elric. Jest tutaj nazwisko tego durnia Elrica. Nie wiem, po co to jest, do czego jest to, ale zapewne się dowiemy. Na serio, nie mam pojęcia, co tam robi Kapitan Bomba. To już w ogóle troll tej mapy. <laughs> Autor tej mapy to jest po prostu wielki troll. No, Kapitan Bomba. No i o co tutaj chodzi? Jak obczajacie Kapitana Bombę, to pewnie rozumiecie, czemu autor to troll.
No. To w ogóle taka postać kreskówkowa. I było tam nazwisko tego idioty Elrika i kapitana Bomby. Tylko nie wiem, po co Bomby nazwisko było. No ale dobra, nieważne, mniejsza z tym. Idziemy. Odcinek już wiem, gdzie zakończymy. Zakończymy go przy piramidzie, a w następnym odcinku już się pewnie domyślacie, gdzie się wybierzemy. I tak, miałem rację. Te pasmo otacza wszystkie wyspy dookoła. Tak więc na pewno jeszcze kilka razy będziemy tędy przechodzić. Po co? Bo mamy dostęp z tego pasma do wszystkich, po prostu wszystkich, po prostu do wszystkich gór, które tutaj są. Tak. I no co? Jeszcze tutaj się chcę wbić na górę, żeby mieć jakiś lepszy widok, bo może coś ciekawego przeoczyłem. Ale ta góra jakoś widać, że nie ma końca. Jest. Tak. Wow! Czy wy to widzicie? Jakieś super gigantyczne wielkie drzewo. No ale to sobie zostawimy na przyszły odcinek. A w następnym odcinku widzimy się w tej oto piramidzie, w której na pewno czekają nas jakieś przygody. Ja jestem Cadi, żegnam się z wami. Tak mi się zrymowało. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.